dwudziestego piątego listopada to Międzynarodowy Dzień Eliminacji Przemocy wobec Kobiet. Według badań to właśnie kobiety padają najczęściej ofiarami przemocy w rodzinie. Przemocy, przed którą nie chroni ani pozycja społeczna, ani sytuacja materialna, ani miejsce zamieszkania. Przemocy, której największym sprzymierzeńcem jest milczenie, bo dopóki ofiara lub świadek nie zwróci się do właściwych instytucji, dopóty problem pozostaje tak zwaną wewnętrzną sprawą rodziny. To najwygodniejsza sytuacja dla sprawców. A przemoc domową należy zgłaszać i to możliwie szybko. Niestety praktyka pokazuje, że do zgłoszeń dochodzi dopiero w momencie, gdy problem jest już bardzo poważny. Dlatego jako Miasto Stołeczne Warszawa nie tylko oferujemy pomoc ofiarom przemocy, ale też prowadzimy akcje informacyjne i uświadamiające o dostępnych możliwościach i rozwiązaniach zaradzenia problemowi. Temu właśnie służy nasza kampania Przemoc karmi się milczeniem, uruchomiona w roku dwa tysiące dziewiętnastym i wznowiona w dwa tysiące dwudziestym w kontekście niepokojących danych na temat wzrostu problemu przemocy domowej w dobie epidemii. Jako Warszawa wraz z współpracującymi z nami organizacjami pozarządowymi oferujemy bezpłatne porady prawne, wsparcie psychologiczne czy miejsca pomocy, takie jak hostele interwencyjne. dwudziestego piątego listopada w Międzynarodowy Dzień Eliminacji Przemocy wobec Kobiet przypominamy o tym, że to nadal bardzo poważny problem, ale przeciwdziałać musimy mu na co dzień. Informujmy, zgłaszajmy, pomagajmy, bo przemoc karmi się milczeniem.